Jesteśmy w trakcie warsztatów z zakresu rękodzieła. Dziś mamy warsztaty artystyczno-florystyczne. Są to warsztaty realizowane w ramach projektu Międzypokoleniowe Love. To jest projekt dofinansowany w ramach otwartego konkursu ofert Gminy Szczecinek. Udało nam się otrzymać środki na realizację tak fajnego zadania, które przewiduje szereg warsztatów kreatywnych, zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Jak sama nazwa wskazuje, Międzypokoleniowe Love jest to inicjatywa, która charakteryzuje się łączeniem pokoleń we wspólnych aktywnościach. Dziś nasi uczestnicy wykonują fantastyczne wianki dekoracyjne. Będą to ozdobne wianki z naturalnych materiałów, wykonane wspólnie w takiej mega fajnej, koleżeńskiej atmosferze. Jak widać, tutaj nie mamy żadnego podziału. Goszczą u nas dzisiaj zarówno panie, panowie, jak i dzieciaczki i osoby starsze, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, bo okazuje się, że takie łączenie pokoleń we wspólne działania przynosi naprawdę mega dużo frajdy. Kolejne warsztaty w ramach tego cyklu to warsztaty z ceramiką. W kwietniu czekają nas dwa spotkania. Nasi uczestnicy będą również pracowali tak jak teraz, w mieszanych grupach wiekowych. Maluszki będą miały okazję popracować w towarzystwie dorosłych, dorośli będą mieli możliwość spędzenia wspólnego czasu z maluchami. Będzie naprawdę sympatycznie, zawsze czekamy na naszych gości z poczęstunkiem, upominkami i każdy, kto od nas wychodzi, wychodzi z uśmiechem.